Tanie gotowanie, część 19. Dziś w promocji kupiłam takie produkty i zamieniłam je na takie posiłki. Na początek oddzielamy żółtko od białka i dodajemy do niego mąkę oraz waniliowy skyr.
I.
Zagniatamy z tego ciasto i wałkujemy je na spód do naszych tartaletek. Z proporcji, które znajdziesz w opisie, uzyskasz 3 tartaletki. Pozostałe białko ubijamy na sztywną pianę, dodajemy do niego skyr, jogurt naturalny, proszek budyniowy i wszystko razem mieszamy.
Jog.
Masę wykładamy na nasze ciasto, a następnie całość posypujemy jeszcze borówkami. Pozostało to upiec i pyszne desery gotowe.
Najlepiej.
Lepiej zapakować je w szklane pojemniczki i przechowywać w lodówce. Na drugi posiłek zrobimy sobie chińszczyznę.
C.
Mięso z ud kurczaka kroimy w kostkę i wrzucamy na patelnię, a następnie dodajemy mieszankę warzyw i jeszcze fasolkę szparagową, przyprawy, sos sojowy i mieszamy.
Dusimy patelnię.
Na koniec passata pomidorowa i szybki obiad gotowy. W międzyczasie ugotowałam sobie ryż i wszystko razem pakuję w pojemniczki, takie z przegródkami.
W. Kami.
Pamiętajcie, żeby ryż dobrze schłodzić zaraz po ugotowaniu, aby uniknąć powstawania w nim bakterii.
I.
Pozostało nam zamknąć obiady i już dwa posiłki mamy gotowe.
A jeśli W.
Jeśli Ci się podobał, to zaobserwuj mój profil, żeby nie przegapić kolejnych z tej serii.